Charlie Bucket mieszkał z rodzicami i czworgiem dziadków w ciasnym, zniszczonym domku na przedmieściach wielkiego miasta. Rodzina żyła w ubóstwie, dzieląc małą przestrzeń. Dziadkowie od strony ojca, Joe i Josephine, oraz dziadkowie od strony matki, George i Georgina, spali razem w jednym łóżku, podczas gdy Charlie i jego rodzice mieli materac w drugim pokoju. Mimo trudnych warunków była to kochająca się rodzina. Ojciec Charliego pracował w fabryce pasty do zębów, nakładając nakrętki na tubki. Zarabiał tak mało, że rodzina często głodowała. Ich codzienne posiłki składały się głównie z chleba z margaryną, ziemniaków i kapuśniaku. Jedynym luksusem w życiu Charliego była tabliczka czekolady, którą dostawał raz w roku na swoje urodziny. Chłopiec jadł ją po kawałeczku, rozciągając przyjemność na cały miesiąc. Jak na ironię, dom Bucketów stał nieopodal największej na świecie fabryki czekolady, należącej do tajemniczego Willy'ego Wonki. Każdego wieczoru Charlie odwiedzał swoich dziadków, by słuchać ich opowieści. Dziadek Joe, mimo swojego wieku, ożywiał się przy rozmowach z wnukiem. Pewnego razu Charlie zapytał o fabrykę Wonki. Joe opowiedział mu, że jest to największa na świecie fabryka czekolady, a jej właściciel, Willy Wonka, jest geniuszem, który wymyślił ponad 200 rodzajów czekolady, lody, które się nie topią oraz karmelki zmieniające kolor. Dziadek wspomniał także o hinduskim księciu Pondicherry, który zamówił u Wonki pałac z czekolady. Pałac, mimo ostrzeżeń, roztopił się w upalny dzień, pozostawiając księcia w czekoladowym jeziorze. Joe wyjaśnił Charliemu, że fabryka Wonki kryła wiele tajemnic. Dawniej funkcjonowała normalnie, zatrudniając pracowników, ale po skandalu związanym z wykradaniem receptur, Willy Wonka zwolnił całą załogę i zamknął zakład. Kilka miesięcy później fabryka wznowiła produkcję, lecz nikt nie widział pracowników wchodzących ani wychodzących. Przez okna można było jedynie dostrzec sylwetki małych postaci. Tajemnicze wyroby Wonki były jednak jeszcze lepsze niż wcześniej. Pewnego dnia w gazetach pojawiło się sensacyjne ogłoszenie. Willy Wonka postanowił otworzyć bramy swojej fabryki dla pięciorga szczęśliwców, którzy znajdą złote bilety ukryte w tabliczkach czekolady. Zwycięzcy mieli otrzymać dożywotni zapas słodyczy oraz możliwość zwiedzenia fabryki wraz z opiekunem. Na świecie zapanowała gorączka poszukiwań. Ludzie masowo kupowali tabliczki czekolady, wykorzystując każdą możliwość na zdobycie złotego biletu. Pierwszy bilet znalazł Augustus Gloop, łakomy chłopiec, który nigdy nie przestawał jeść. Kolejny bilet zdobyła Veruca Salt, rozkapryszona dziewczynka, której ojciec wykupił setki tabliczek, angażując swoich pracowników do ich rozpakowywania.
W dniu swoich urodzin Charlie otrzymał tabliczkę czekolady, ale w środku nie znalazł upragnionego biletu. Podzielił ją na 7 kawałków, aby każdy członek rodziny mógł się poczęstować, a potem wyruszył do szkoły. Wieczorem okazało się, że szczęście uśmiechnęło się do Violet Beauregarde, aroganckiej dziewczynki obsesyjnie żującej gumę, oraz do Mike'a TV, chłopca uzależnionego od telewizji. Charlie, widząc szaleństwo wokół biletów, tracił nadzieję, ale jego rodzina wciąż wierzyła w cud. Wieczorem dziadek Joe zawołał Charliego i wręczył mu schowaną srebrną sześciopensówkę, prosząc, by kupił batonik Wonki. Charlie przyniósł orzechową niespodziankę i podał ją dziadkowi, żartując, że nie mają szans na złoty talon. Po otwarciu okazało się, że w środku były tylko orzechy. Obaj roześmiali się, znajdując chwilę radości w trudnej codzienności. Mroźna zima pogorszyła sytuację rodziny Bucketów. Po utracie pracy przez pana Bucketa rodzina głodowała, a Charlie stawał się coraz chudszy i słabszy. Pewnego dnia, wracając ze szkoły, chłopiec znalazł w śniegu 50-pensową monetę. Po chwili wahania wszedł do sklepu, by kupić czekoladowy batonik, planując resztę pieniędzy oddać mamie. Charlie kupił karmelkowo-miodowy batonik i zjadł go łapczywie, ale postanowił wziąć jeszcze jeden. Gdy rozdarł opakowanie, w środku błysnął złoty bilet. W sklepie zebrał się tłum. Ludzie komentowali z zazdrością, a niektórzy proponowali odkupienie biletu. Sklepikarz pomógł Charliemu uciec, życząc mu powodzenia, gdy chłopiec pobiegł do domu z wieścią o swoim szczęściu. Charlie wbiegł do domu, krzycząc, że znalazł złoty bilet. Wszyscy zamarli, a dziadek Joe spytał, czy to nie żart. Gdy chłopiec pokazał bilet, starzec uśmiechnął się, wyskoczył z łóżka, oblewając kapuśniakiem babcię Josephine i odtańczył taniec radości. Pan Bucket, wciąż w szoku, przeczytał informację na bilecie. Willy Wonka zapraszał na jednodniową wycieczkę po fabryce następnego dnia i obiecywał dostawę słodyczy do końca życia. Ustalono, że dziadek Joe będzie towarzyszył Charliemu. Chwilę później w domu pojawili się dziennikarze, którzy chcieli przeprowadzić wywiad i sfotografować szczęśliwego znalazcę. W dniu wycieczki przed bramą fabryki zgromadził się tłum ciekawskich. Punktualnie o godzinie 10 wielkie bramy otworzyły się, a dzieci wraz z opiekunami wkroczyły do środka. W drzwiach fabryki stał Willy Wonka. Drobny mężczyzna w śliwkowym fraku i cylindrze, z czarnymi, roziskrzonymi oczami i hiszpańską bródką. Pełen energii witał dzieci i ich opiekunów, nie szczędząc im komplementów. Po zamknięciu bram wyjaśnił, że w fabryce jest ciepło dzięki jego pracownikom, ale nie zdradził, kim są. Goście zdjęli okrycia, podążając za Wonką przez wąski korytarz przypominający labirynt.
Wonka oznajmił, że najważniejsze części fabryki są pod ziemią. W końcu zatrzymał się przed drzwiami z napisem Hala czekoladowa. Hala czekoladowa, serce fabryki, przypominała bajkową dolinę. W środku rozciągała się bujna łąka z wijącą się brązową rzeką, której brzegi porastały drzewa, krzewy i barwne kwiaty. Nad rzeką górował wodospad, z którego gigantyczne szklane rury tłoczyły czekoladę do różnych stanowisk fabryki. Wonka wyjaśnił, że to właśnie wodospad miesza i ubija czekoladę, a jej ilość wystarczyłaby na zapełnienie wszystkich wanien na świecie. Cała roślinność w hali była jadalna. Trawa powstała z miętowego cukru, a jaskry okazały się słodkie i delikatne. Wonka zachęcał gości do spróbowania tych niezwykłych słodyczy, które wszystkim bardzo smakowały. Nagle Weruka krzyknęła, wskazując na drugi brzeg rzeki. Zauważyła małą postać, przypominającą człowieczka. Wkrótce wszyscy dostrzegli dziwne istoty wielkości lalek. Wonka wyjaśnił, że to jego pracownicy, Umpa-Lumpy. Umpalumpy pochodziły z egzotycznej krainy zwanej Umpaland, gdzie musiały żyć w dżungli, uciekając przed groźnymi drapieżnikami i walcząc o przetrwanie. Uwielbiały ziarna kakao, ale były towarem rzadkim w ich ojczyźnie. Willy Wonka, w porozumieniu z wodzem plemienia, sprowadził Umpalumpy do swojej fabryki, gdzie miały nieograniczony dostęp do kakao i stały się jego lojalnymi współpracownikami. Ich obecność wzbudziła fascynację, ale też rozkapryszona Veruca Salt natychmiast zażądała, by ojciec kupił jej jedno z tych stworzeń. Podczas zwiedzania hali czekoladowej Augustus Gloop, nie zważając na ostrzeżenia gospodarza, zaczął pić czekoladę bezpośrednio z rzeki. Nagle stracił równowagę i wpadł do czekoladowego nurtu. Jego matka wpadła w panikę, a Augustus został zassany przez jedną z rur prowadzących do linii produkcyjnej. Wonka, jak zwykle spokojny, zapewnił, że chłopiec trafi na linię pianek truskawkowych i będzie cały. W międzyczasie Umpa-Lumpy rozpoczęły swą charakterystyczną pieśń, w której wyśmiewały obżarstwo Augustusa. Z mgły nad czekoladową rzeką wyłoniła się różowa łódź napędzana przez Umpa-Lumpy, jacht Wonka wydrążony z landrynki. Wioślarze przywitali gości śmiechem, a Veruca Salt od razu zaczęła żądać, by ojciec kupił jej łódź, wioślarzy i rzekę.
Charlie i dziadek Joe byli zachwyceni, a pan Wonka poczęstował ich kubkiem czekolady prosto z rzeki. Gdy łódź wpłynęła do tunelu, Violet zaniepokojona zapytała, czy wioślarze wiedzą, dokąd płyną. Pan Wonka odpowiedział piosenką, która wskazywała, że nawet on nie ma pewności. Łódź przyspieszała, co sprawiało gospodarzowi wielką radość. Po drodze Charlie zauważył zielone drzwi z napisem Magazyn śmietan. Za nimi miały się znajdować różne rodzaje śmietany, w tym śmietanka do włosów, co zdziwiło Mike'a. Czarne drzwi, bicze, pejcze, batogi wywołały konsternację u Weruki, ale Wonka wyjaśnił, że to narzędzia do bicia śmietany. Żółte drzwi skrywały wszelkie ziarna, co zaskoczyło Violet. Lecz gospodarz uciszył pytania. Wkrótce łódź zatrzymała się, a goście przygotowali się na kolejne atrakcje. Łódź zatrzymała się przed drzwiami z napisem Hala wynalazków. Uwaga, wstęp wzbroniony. Pan Wonka wyjaśnił, że to miejsce jego najtajniejszych odkryć, do którego nawet umpalumpy nie mają wstępu. Ostrzegł gości, by niczego nie dotykali ani nie próbowali. Hala przypominała Charliemu kuchnię czarownic, pełną garnków, rur i pary unoszącej się w powietrzu. Wonka pokazał niezniszczalne stodropsy, które nigdy się nie zmniejszają, oraz tofi włosiane, po których rosły włosy, wąsy i broda, choć działały zbyt mocno. Gdy Mike próbował krytykować wynalazki, Wonka szybko go uciszył i zaprosił grupę dalej. Na środku hali stała ogromna maszyna z setkami rur połączonych nad kadzią. Pan Wonka nacisnął trzy przyciski, uruchamiając urządzenie. Z rur popłynęły kolorowe substancje, które wymieszały się w kadzi, a w szufladce pojawił się szary przedmiot. Goście byli rozczarowani, ale Violet odgadła, że to kawałek gumy do żucia. Pan Wonka wyjaśnił, że szary przedmiot to posiłek żuciogumowy zawierający trzydaniowy obiad. Wynalazek miał ułatwić życie, zastępując gotowanie. Mimo ostrzeżeń Wonki, że guma jest niedopracowana, Violet pochwyciła ją i zaczęła żuć. Poczuła smak zupy pomidorowej, potem bewsztyka, ignorując protesty gospodarza, który kazał jej wypluć gumę. Rodzice Violet byli dumni, że ich córka testuje wynalazek. Kiedy dziewczynka przeszła do placka jagodowego, jej nos zaczął zmieniać kolor na fioletowy. Wkrótce cała Violet stała się granatowa, a jej ciało zaczęło puchnąć, aż przypominała ogromną jagodę z ludzkimi rączkami i nóżkami. Wonka przyznał, że wcześniejsze testy kończyły się tak samo. 10 umpalumpów zabrało Violet do hali soczystej, by wycisnąć z niej sok, a za nimi podążyli jej rodzice. Umpalumpy zaśpiewały pieśń o dziewczynce, która nie mogła przestać żuć gumy, wspominając też Miss Bigelow, która przegryzła sobie język na pół.
Charlie zapytał, co stanie się z Violet. Pan Wonka zapewnił, że nie pozostanie jagodą, choć jej skóra prawdopodobnie zachowa fioletowy odcień. Gdy chłopiec dopytywał, dlaczego guma jest produkowana, skoro jest niedopracowana, Wonka zbył pytanie i ruszył dalej, popędzając grupę. Mijali drzwi z dziwnymi napisami, jadalne poduszki z pianki żelowej, tapety smakowe, które po polizaniu oddawały smak owoców, oraz gorące lody na zimne dni i lotne napoje unoszące ludzi w powietrze. Gospodarz zatrzymał się dopiero przy drzwiach z napisem „Grzeczne cukierki oczekują na gości”. Goście tłoczyli się przed przeszklonymi drzwiami, za którymi umpalumpy malowały twarzyczki na białych cukierkach. Dzieci nie rozumiały, jak cukierki mogą być grzeczne i oczekiwać na gości. Pan Salt uspokajał Werukę, jednocześnie krytykując humor Wonki. Oburzony gospodarz otworzył drzwi, a cukierki obróciły się w stronę gości, uśmiechnęły się i zaczęły puszczać oczka. Wonka triumfował, wyjaśniając, że cukierki oczekują na gości. Przerwa między słowami zmieniała znaczenie. Na kolejnych drzwiach widniał napis „Cukierłyski i cukierówka”, co spodobało się panu Saltowi, ale Wonka szybko poprowadził grupę dalej, żartując, że umpalumpy bardzo to lubią i czasem nieźle mają w czubie. W końcu dotarli do schodów, gdzie dzieci zjechały po poręczy, podczas gdy zmęczeni dorośli powoli schodzili na dół. Przed halą orzechową grupa obserwowała 100 wiewiórek rozłupujących orzechy laskowe. Całe odkładały, a puste wyrzucały do kosza. Pan Wonka zabronił wchodzenia, by nie przeszkadzać zwierzątkom, ale Veruca Salt, zachwycona widokiem, zażądała jednej z wiewiórek. Gdy pan Salt wyciągnął portfel, Wonka spokojnie odmówił, tłumacząc, że zwierzęta nie są na sprzedaż. Oburzona Veruca wbiegła na salę i próbowała złapać jedną z wiewiórek. Stado natychmiast rzuciło się na nią, a jedna zaczęła opukiwać jej głowę, uznając ją za pusty orzech. Veruca została wrzucona do otworu na śmieci, co Wonka wyjaśnił jako przewód prowadzący do spalarni, uruchamianej co 2 dni. Państwo Salt, przerażeni, pochylili się nad otworem, ale wiewiórki szybko wepchnęły ich do środka. Umpalumpy zaśpiewały kolejną pieśń, wytykając rodzicom błędy wychowawcze i krnąbrność Weruki, która doprowadziła ją do tego miejsca. Pan Wonka zapewnił, że wszystkie dzieci wrócą. Goście, poza Charlim i jego dziadkiem, byli zmęczeni i nie chcieli już iść dalej pieszo. Gospodarz zaprosił ich więc do szklanej windy, która miała tysiące przycisków z różnymi nazwami, także na suficie.
Winda poruszała się nie tylko w górę i w dół, ale także na boki i na ukos. Wonka pozwolił dzieciom nacisnąć jeden guzik. Mike TV po krótkim namyśle wybrał czekoladę telewizyjną. Winda gwałtownie ruszyła, a wszyscy poza Wonką upadli. Poruszała się jak rakieta, zmieniając kierunki. Charlie i dziadek Joe byli zachwyceni widokami, dostrzegając przez szklane ściany górę Karmelu i wioskę Umpa Lump. Pani TV zrobiło się niedobrze, ale winda wkrótce się zatrzymała. Wonka uprzedził wszystkich, by w hali telewizyjnej niczego nie dotykali. Goście, otrzymawszy ciemne okulary, weszli do jasnego, długiego pomieszczenia. W jednym rogu Umpa Lumpy w skafandrach czyściły wielką kamerę, a w drugim testowały czekoladę telewizyjną. Mike TV, niecierpliwy jak zawsze, dopytywał o szczegóły, za co Wonka go zganił, podkreślając, że telewizję trzeba dawkować. Wyjaśnił, że podobnie jak obraz w telewizorze, czekolada może być rozłożona na cząsteczki, przesłana i złożona w innym miejscu. By to udowodnić, Umpalumpy wniosły ogromną tabliczkę czekolady, która po błysku zniknęła i pojawiła się na ekranie pomniejszona. Na prośbę Wonki Charlie wyciągnął dłoń i złapał baton, co zachwyciło chłopca. Gospodarz dodał, że chce wprowadzić tę technologię na wielką skalę. Mike TV zapytał, czy kamera może przesyłać ludzi. Pan Wonka ostrzegł, że to zbyt ryzykowne, ale chłopiec nie posłuchał. Odepchnął umpalumpy, uruchomił kamerę i zniknął, rozłożony na miliony fragmentów przelatujących nad głowami. Gdy pojawił się na ekranie, był Liliputem. Mike cieszył się, że został pierwszym transmitowanym człowiekiem, ale jego rodzice byli przerażeni. Pani TV martwiła się, że syn pozostanie taki mały, a pan TV postanowił wyrzucić telewizor, co wywołało u chłopca napad złości. Ojciec, ignorując protesty, schował go do kieszeni. Pan Wonka zaproponował, by spróbować rozciągnąć go w maszynie do testowania gumy do żucia i superwitaminowej czekoladzie. Umpalumpy odprowadziły państwa TV, śpiewając pieśń o szkodliwości telewizji, która zaśmieca umysł i niszczy wyobraźnię, radząc zamiast tego czytać książki. Pan Wonka, zaskoczony, że został już tylko Charlie, zaczął mu gratulować i ogłosił, że wygrał. Uprzedził jednak, że muszą się spieszyć, by załatwić wiele spraw, po czym poprowadził Charliego i dziadka Joe do windy. Obaj byli podekscytowani, a Wonka wcisnął guzik. W górę i jeszcze dalej.
Winda przyspieszała niczym rakieta, a gospodarz wyznał, że nigdy wcześniej nie używał tego przycisku. Po chwili nastąpił trzask i hałas. Winda przebiła dach fabryki i poleciała w niebo. Wonka uspokajał pasażerów, a gdy w końcu się zatrzymali, mogli podziwiać całe miasto w dole. Z góry dostrzegli też pozostałe dzieci wracające do domów, każde zmienione przez swoje przygody w fabryce. Winda zjechała w dół i zatrzymała się nad bramą fabryki, gdzie czekały ciężarówki pełne słodyczy dla posiadaczy złotych biletów. Do pierwszej wsiadł Augustus, teraz szczupły, razem z rodzicami. Violet nadal miała fioletową twarz, a państwo Salt byli pokryci śmieciami. Mike, wyciągnięty do nienaturalnych rozmiarów, wyglądał jak kandydat do drużyny koszykówki, co Wonka uznał za zaletę. Po krótkiej obserwacji gospodarz powiedział, że musi omówić coś ważnego z Charlim, po czym winda ponownie ruszyła w górę. Winda unosiła się wysoko nad miastem, a pan Wonka zapytał Charliego, czy kocha fabrykę czekolady. Gdy chłopiec z entuzjazmem przytaknął, Wonka oznajmił, że fabryka stanie się jego własnością, gdy tylko dorośnie. Charlie nie mógł uwierzyć, a dziadek Joe zaniemówił z wrażenia. Wonka wyjaśnił, że jest już stary, nie ma dzieci i chce przekazać fabrykę komuś wrażliwemu, kto ją pokocha i będzie kontynuować jego dzieło. Z tego powodu umieścił złote bilety w czekoladach, by znaleźć odpowiednie dziecko. Wonka zapytał o rodzinę Charliego i stwierdził, że wszyscy muszą się przeprowadzić do fabryki. Bez zastanowienia wskoczył przez dach do małego domu Bucketów, co wywołało panikę jego mieszkańców. Charlie rzucił się mamie na szyję, krzycząc z radości, podczas gdy pan Bucket uznał Wonkę za szaleńca. Dziadkowie protestowali przeciwko przeprowadzce, więc zostali razem z łóżkiem zapakowani do windy, podobnie jak reszta rodziny. Charlie uspokajał zdenerwowanych dziadków, śmiejąc się serdecznie, gdy babcia Josephine spytała, czy w fabryce będzie coś do jedzenia.